Cześć wszystkim. Ja nazywam się Radek i będę dla Was prowadził w kanale Sportback T V program Oko na siatkę. Będzie to program poświęcony wyłącznie siatkówce. Już teraz zapraszam na pierwszy odcinek. W pierwszym odcinku chciałem poruszyć trzy kwestie. Pierwszą z nich będzie osta-, ogłoszona niedawno przez Światową Federację Siatkówki F I V B decyzja o tym, że Liga Narodów dwa tysiące dwudziestego się nie odbędzie. W związku z tym, że Igrzyska Olimpijskie dwa tysiące dwudziestego w Tokio zostały przełożone na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy z powodu koronawirusa, oznacza to, że w tym roku nasza reprezentacja nie rozegra żadnego oficjalnego meczu o jakąś stawkę. Wiąże się z tym, że nie będziemy mogli się do ko-, do końca przygotować do przyszłorocznych igrzysk. Jak na razie wiadomo, Polski Związek Piłki Siatkowej chce, aby nasza reprezentacja mogła rozegrać mecze lub turnieje towarzyskie w celu przygotowań do przyszłorocznych igrzysk. Na tę chwilę wiemy, że pierwszego czerwca nasi zawodnicy wraz ze sztabem mają stawić się w ośrodku szkoleniowym w Spale. Drugą informacją, którą Wam dzisiaj podam, jest ogłoszona przez Europejską Federację Siatkówki C E F drużyna dekady w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dziewiętnastego. Znalazło się w niej dwóch Polaków. Zacznij, zacznijmy może od pozycji mózgu drużyny, czyli rozgrywającego. W niej wyróżniony został zawodnik grający aktualnie w polskiej lidze od czterech sezonów Benjamin Toniutti. Siatkarz Zaksy Kędzierzyn-Koźle w tym czasie zdobył z tym klubem trzy Mistrzostwa Polski, a wcześniej jeszcze święcił triumfy w lidze francuskiej oraz niemieckiej. Dodatkowo osiągnął także bardzo dobre wyniki z reprezentacją Francji. Zajął pierwsze miejsce w Lidze Światowej oraz medal w mis-, w Lidze Narodów, a także złoto w Mistrzostwach Europy. Dodatkowo można powiedzieć, że zajął czwarte miejsce w Mistrzostwach Świata w dwa tysiące czternastym roku. Jest to jeden z moim zdaniem z trzech obecnie grających zawodników na pozycji rozgrywającego, najlepszych. W tym zestawieniu wyprzedził między innymi dwukrotnego mistrza świata Fabiana Drzyzgę czy młodą gwiazdę reprezentacji Włoch Simonę Giannellego.
Drugim zawodnikiem, którym powiem, to będzie zawodnik grający po przekątnej na pozycji atakującego i został tam wyróżniony Rosjanin Maksim Michajłow. Zawodnik ten gra wyłącznie w lidze rosyjskiej i już od dobrych parunastu lat w drużynie z Kazania. Z drużyną tą święcił triumfy nie tylko w lidze rosyjskiej, gdzie zdobył wielokrotne Mistrzostwo Rosji czy Puchar Rosji, a także na arenach międzynarodowych. Między innymi wygrał pięciokrotnie Ligę Mistrzów, trzy wygrywał klubowe Mistrzostwa Świata. Poza sukcesami w rozgrywkach klubowych osiągnął także bardzo dobre wyniki z reprezentacją, gdzie w obu przypadkach był jednym z czołowych zawodników. Reprezentacją, poza zwycięstwem w Pucharze Świata czy Lidze Światowych oraz późniejszej Lidze Narodów, wygrał moim zdaniem, co najważniejsze, złoto olimpijskie w dwa tysiące dwunastym roku. Jest to aktualnie w tym czasie grający najrówniej zawodnik spośród pozostałych, którzy byli wymienieni w tym zestawieniu. Kolejną pozycją będą tak zwani środkowi, czyli pierwszy z nich rosyjska maszyna Dmitrij Muserski. Zawodnik, który większość swojego sezonu gra w klubach rosyjskich, głównie w Białogrodzie. Z tym, z tym klubem także osiągał bardzo dobre wyniki i w lidze rosyjskiej, gdzie zdobywał mistrzostwa, puchary, a także na arenach międzynarodowych, klubowe Mistrzostwo Świata, Liga Mistrzów. Dodatkowo, tak samo jak wcześniej wspomniany Michajłow, wygrywał i Ligę, i Mistrzostwa Europy, i Ligę Światową i tak samo Igrzyska Olimpijskie. Tu właśnie najbardziej, co ja z niego zapamiętałem, to przy stanie dwa zero dla rywali w finale Igrzysk Olimpijskich. Zawodnik ten został zmieniony z pozycji środkowego na pozycję atakującego przez trenera Aleknę. Jak się później okazało, ta zmiana opłaciła im się, ponieważ Rosjanie wygrali całkiem, całkowicie mecz trzy dwa i zdobyli upragnione olimpijskie złoto. Drugim środkowym, który został wyróżniony w tym zestawieniu, jest Polak, dwukrotny mistrz świata Piotr Nowakowski. Jego kariera głównie opiera się w Polsce, gdzie grał między innymi w klubach z Częstochowy, Rzeszowa, Gdańska, a aktualnie w zespole z Warszawy. Największe triumfy w karierze klubowej święcił w drużynie z Rzeszowa, gdzie zdobywał i Mistrzostwa Polski, a także medale w Lidze Mistrzów. W kadrze narodowej, jak wcześniej wspomniałem, wygrał dwukrotnie Mistrzostwo Świata w dwa tysiące czternastym roku w Polsce oraz w dwa tysiące osiemnastym roku, w którym to również turnieju został wybrany do siódemki całego turnieju.
Zawodnik bardzo solidny i mam nadzieję, że jeszcze parę lat długich pogra w naszej kadrze. Następną pozycją, którą Wam omówię, jest pozycja przyjmujących. W tym czasie było wielu zawodników bardzo dobrze, równie grających. Jednak pierwszym z nich, którym Wam powiem, jest Polak grający w naszej kadrze. Obecnie moim zdaniem najlepszy siatkarz świata, Wilfredo Leon. Przypomnę, że na początku tej dekady, czyli w dwa tysiące dziesiątym roku, wraz jeszcze z reprezentacją Kuby, zajął drugie miejsce w Mistrzostwach Świata, przegrywając tylko w finale z reprezentacją Brazylii. Później miał rozłam z kadrą, jak został dopuszczony, to w zeszłym roku pomógł naszej kadrze awansować do Igrzysk Olimpijskich, które na tę chwilę mają się odbyć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zawodnik ten w, głównie w rozrywkach klubowych święci wielkie triumfy, bo grał cztery lata w Zenicie Kazań, gdzie z tą drużyną właśnie wygrał cztery razy z rzędu, co się jeszcze nikomu nie zdarzyło, Ligę Mistrzów, a w dwa tysiące osiemnastym roku postanowił przenieść się do Ligi Włoskiej i gra w drużynie obecnie z Perugii, gdzie tym trenerem, tam trenerem jest także Vital Heynen. Drugi przyjmujący, który został wyróżniony, jest także Kubańczyk, który obecnie gra w kadrze Włoch, a mianowicie Osmany Juantorena. Ten zawodnik najpierw święcił triumfy jeszcze z Tre-, z drużyną z Trentino i bardzo dobrze go stamtąd pamiętam, a ostatnio w dwa tysiące dziewiętnastym roku wygrał z drużyną z Civitanovy i Mistrzostwo Włoch oraz triumf w Lidze Mistrzów. Zawodnik, który nie dość, że ma bardzo dobrą zagrywkę, to jeszcze bardzo dobrze radzi sobie na pozycji przyjmując przyjęcia i w ataku. No i ostatnia pozycja, która pozostała do omówienia, to pozycja libero. Wiadomo, było też paru świetnych libero, głównie trzech, którzy byli wyróżniani, to dla mnie byli Aleksiej Wierbow, Paweł Zatorski i Żenia Grebernikow. Dwaj pierwsi wymienieni mieli moim zdaniem no większe sukcesy, ponieważ jeden zdobył Mistrzostwo Olimpijskie, a drugi dwukrotny mistrz świata. Jednak został ostatecznie wyróżniony Żenię Grebernikowa, Francuza, który nie dość, że kapitalnie przyjmuje, to jeszcze wyśmienicie ustawia się w obronie. No i tak właśnie oto prezentuje się drużyna dekady dwa tysiące dziesiątego dwa tysiące dziewiętnastego. I ostatni temat, który poruszę w tym odcinku, jest osiągnięcie Mariusza Wlazłego. Został wybrany przez głosowanie kibiców na stronie polsatu sport kropka p l na giganta dwudziestego pierwszego wieku. No co tu dużo mówić, Mariusz Wlazły, myślisz Skra Bełchatów. Jak dobrze wiemy, grał w tym klubie przez ostatnie siedemnaście lat. Święcił z tym klubem między innymi dziewięciokrotnie Mistrzostwo Polski, siedmiokrotnie Puchar Polski, a także zdobywał medale i w klubowych Mistrzostwach Świata, i w Lidze Mistrzów. Dodatkowo w kadrze też ma niemałe osiągnięcia. Po pierwsze był mistrzem świata z reprezentacją juniorów, a później zdobył wicemistrzostwo świata w dwa tysiące szóstym roku z kadrą Raula Lozano, gdzie był między innymi wybrany do trójki najlepszych zawodników turnieju.
A jak dobrze pamiętamy, to w dwa tysiące czternastym roku na, w Polsce Mistrzostwa Świata zdobył, mistrzostw, zdobył złoty medal i sam został wybrany najbardziej wartościowym zawodnikiem turnieju. Po czym stwierdził, że kończy już swoją karierę reprezentacyjną. No nie ukrywam, że Mariusz Wlazły przez te wszystkie lata jest moim ulubionym siatkarzem, któremu zawsze kibicowałem i zawsze lubiłem go oglądać. Czy to na żywo, czy też w telewizji. No i wiemy, że w dwa tysiące dwudziestym roku postanowił odejść już z klubu z Bełchatowa i myślę, że w najbliższych miesiącach dowiemy się, w którym klubie będzie występował. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam na kolejne programy na naszym kanale Sportback T V. I nie zapomnijcie o lajkach i subach.